Siemanko, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiejsze poszukiwania jeszcze do niedawna stały pod dużym znakiem zapytania, a to dlatego, bo w sumie od rana pada deszcz i to tak konkretnie leje. No i też silny wiatr, ale właśnie teraz troszeczkę się tam sytuacja przejaśniła. Wyszło nawet jakieś tam słoneczko, ale no mówię, tak się sytuacja zmienia dzisiaj, że to naprawdę szalona pogoda, bo jest co 10 minut to inaczej, raz słońce, raz deszcz, nawet jakiś tam grad przez chwilę. Także no dzisiaj pogoda naprawdę niepewna. No ale zobaczymy, no na internecie sprawdzałem, czyli teraz przez jakieś 3 godzinki ma nie padać. No i postanowiłem, że to wykorzystam. No i wyskoczę tutaj właśnie do lasku w pobliżu, gdzie mieszkam. Już też dobrze znacie ten las. No a jak teraz widzicie, właśnie jestem jeszcze w tym starym korycie rzeki. Tylko właśnie tam poszłem troszeczkę dalej, no bo tu jeszcze jest spory odcinek tego koryta. Także no dzisiaj idę dalej. No i zobaczymy, co tam wyjdzie. Mam nadzieję, że nie same łuski. No ale okaże się w praniu. No więc dobra, to nie przedłużam już, tylko rozpakowuję się i widzimy się zaraz przy pierwszym sygnale. Okej, to zaczynamy imprezę. Idę najpierw w tą stronę, a później tam jeszcze może przejdę. Ale patrzcie tu, przeszkoda jest taka, że jest woda. Ostatnio dużo padało, no i tak to jest. Także już w sumie już się wpakowałem raz w niezłe bagno. O, kolega ślimak idzie sobie gdzieś na spacer. Daje sygnał? Nie. <laughs> O. Powiem szczerze, że chodzę może z 15 minut i kurde ręka boli, bo to jednak trzeba się troszkę namachać i po tych ściankach tutaj staram się jak najwięcej też, ale sygnałów jak na razie słabiutko. Nic. O. Czwóreczka. Nawet nie kopiemy. No ale ręka boli strasznie. Chyba trzeba zmienić łapę. O.
No i cóż, dotarłem do przeszkody. Leży drzewo złamane. A jak tam teraz przejść? Lipa. Lepiej by było jakoś górą, ale coś czuję, że tutaj to prędzej spadnę niż przejdę tam. Ha. Nic, może idę na razie jednak w drugą stronę jeszcze teraz. Ale strasznie słabo ze sygnałami. Muszę przyznać, że ani nawet pół łuski nie było dzisiaj jeszcze. Kurczę. Dziwna sprawa. Ła. Jakiś tam jest sygnałek. Jakieś tam różnie skacze. 50, 70. No ale sprawdzę, bo coś dzisiaj marnie z tymi sygnałami ogólnie. Kurde. Jak ja mam się tam dostać? O, to jest pytanie. 51. 51 i prawdopodobnie już jest tutaj gdzieś chyba na wierzchu. Czyżby łuska? Czyżby pierwsza łuseczka dziś? No gdzie jesteś? No. Chyba spadło na dół gdzieś tu. O! Czyżby? Czyżby? Widziałem tu gdzieś. Kurde. O, jest. Monetka. Ha. No, to mi się podoba. Ale co to za monetka?
Para, para. Coś jakby po rosyjsku pisze. Ale jaki fajny stan, kurde. Co to za moneta jest? A, Jugosławia. O proszę. Jugosławia. Rok. Gdzie tu w ogóle jest data? A, to chyba będzie data. 1965. Ale super stan. Już troszkę chodziłem, jak na razie to tam w sumie nic ciekawego nie wpadło, jakieś tam złomy. I jest pierwsza konkretna rzecz. Nie jest może super stara monetka, ale fajna, super, jeszcze takiej nie mam. Pierwszy raz taką widzę. No elegancko. Elegancio. O, chyba tu będzie jakiś śmieciuszek. Kurde, ale jest taki wiatr. I tam widzę takie ciemne chmury, co by nie było, że zaraz będę musiał uciekać. A, tak jak myślałem. Jakiś tam kawałek złomu. 64. W sumie to zaraz jestem obok tamtej monetki, którą znalazłem. O, chyba już gdzieś już tu spadło. No gdzie jesteś? O. O proszę. Już cię mam. Ha. I jest następna monetka. 10. A, to samo. Parka. Para. Czyli też ta Jugosławia. Jugosławia. Co ja to robię?
Ale w fajnym stanie te monetki. Ciekawe, z jakiego metalu jest to zrobione. 1965. Czyli tak jak tamta. No. Ładna, ładna. Zaledwie może jestem ile? Ze 3 metry? 4? Od tamtego miejsca. Jakiś tam sygnałek jest. Jakiś taki lichy dosyć. Wow. Trochę tu będzie przerąbane kopać, widzę. Jest taka glina. O kurde. Ech. A tutaj chyba szpadelkiem za bardzo nie zdziałam nic. Można się tu pomęczyć, naprawdę. Nie dość, że chodzenie nie należy do najłatwiejszych. Jeszcze kopanie też w takim miejscu to potrafi człowieka troszkę wypompować. Masakra, dlatego nie wykopę tu. Jakiś tam chyba głaz czy coś. Kamień jakiś. Nie ma tu niestety jak, choćby nie wiem jak chciał, to nie wiem co to jest, kurde, tam naprawdę, czy kamień, czy co to jest. Jakiś beton.
Nie ma szans. Trudno. Może to nie była monetka. <laughs> A jeśli była, no to niech se leży. Uff. No, przyznam, że trochę już tutaj się zmęczyłem i chyba po prostu jeszcze wyskoczę tam na górę na chwilkę i tyle. Dzisiaj koryto niestety, ale mnie wykończyło. No, coś tu jest, ale jest w wodzie. Oj, coś mi się wydaje, że to będzie jakiś śmieciuch. Tak. Folia aluminiowa. Aj, niepotrzebnie się tylko zbrudziłem tu. No i wpadłem. Ach, kurde. O, właśnie poczułem, jak mi się nalało do buta. Słabo ogólnie wygląda sytuacja tutaj w tym korycie. Raz, że sygnałków mało. Jakieś tam złomiki. A dwa, że no troszeczkę się człowiek tu męczy przy tym chodzeniu. Nie wiem. Chyba... Ła, o, kurde. Mam ochotę po prostu skoczyć tam jeszcze na górę. I chyba tak zrobię. O, nie mam już siły tu chodzić, szczerze mówiąc. Ręka bardzo boli. No i mówię, te sygnały jakoś tak słabo.
Nic, następnym razem po prostu pójdę tam, gdzie doszłem do końca, gdzie było to zawalone drzewo i zacznę od tamtej strony, od tego drzewa iść właśnie w tamtym kierunku. A dzisiaj już mamy godzinę za 25. Myślę, że wejdę tam na górę, chwilkę tam połażę. No i chyba to będzie na tyle. Spróbuję tam jakoś wjechać. <laughs> Wjechać. Raczej zjechać zaraz będzie. Kurde. Ślisko jak byk. A to tu ja już właśnie zjeżdżałem. Widać moje ślady. Nie no, nie wejdę za Chiny. Muszę sobie zrobić chyba schody takie. Inaczej to nic z tego nie będzie. O! Proszę. Jak fajnie. I pyk. O! Jestem. 72. Ach, czyżby łuska? Chyba łuska. Już widzę. Tak jest. Łuski mnie bardzo lubią. TW4. Te łuseczki mnie bardzo lubią. Przynajmniej w tym miejscu. A coś tutaj mamy tak na skraju. O! Spadła. Jägermeister. Ktoś tu zrobił Jägermeistera.
O, proszę, proszę. Chyba jest kolejna monetka. Tak. Monetka. O, też jakaś dziwna. O kurde. Nie, trzeba będzie ją w domu jakoś spróbować umyć, żeby coś tam szło odczytać. Ale chyba będzie też stara. Nieźle stara. Proszę bardzo. A jednak dobrze, że mnie tutaj coś mnie korciło, żeby tu wyskoczyć na chwilę na górkę. O, jak słoneczko ładnie zaczęło świecić. 68. No ale sygnałek dający nadzieję. 58, 60 teraz. Oby nie łuska. No, proszę Państwa. A, myślałem, że monetka, ale niestety guzik. Ale fajny taki dosyć. Znaczy fajny, duży. <laughs> Po prostu duży. Raczej nie jest to kalesoniak. A, raczej nic tutaj na nim nie ma. No ale jest. Jest i guzik. O, jak pięknie. Haha. Jest monetka. O, chyba widzę 1 euro. <laughs> Tak, 1 euro. Czyli jakaś tam współczesna monetka. Rok 2002.
No to już mam jednego euracza. Ciekawe, czy wrzucę go w pracy do maszyny <laughs> z kawą. Zobaczymy, czy zadziała. Jak co, to już będą dwie kawki. Dobra, to będzie ostatni sygnał na dzisiaj, bo już nie mam siły, przyznaję się bez bicia, że już jestem po prostu zmęczony. Trochę się dzisiaj nachodziłem. To koryto najbardziej mnie wykończyło. Także ostatnia rzecz, którą teraz wykopę i koniec tego dobrego. Dosyć głęboko coś tu jest. I na koniec, na pożegnanie, łuseczka standardowa tutaj TW43. No i tak, i ta łuseczka zakończy ten odcinek na dziś. Okej, to by było na tyle dzisiaj. Przyznam szczerze, że naprawdę jestem zmęczony. Ręka boli. No właśnie w tym korycie naprawdę dostałem nieźle w kość, bo raz, że no trzeba było się troszkę tu pomęczyć z tym chodzeniem. W sumie kilka razy wpadłem w niezłe bagno, buty przemoczone. A druga sprawa też takie machanie właśnie po tych ściankach, no to też daje popalić. Także łapa jest dzisiaj wytrenowana, ale w sumie też nie mogę narzekać, no bo wpadły nawet ciekawe monetki, te dwie z Jugosławii. Fajne, jeszcze takich monetek nie mam, także super, cieszy mnie to bardzo. No i w ładnym stanie są, także fajnie. Ta jedna monetka, co też może być bardzo ciekawa, no ale w tym momencie nie za bardzo można tam z niej coś wyczytać, także umyję ją w domu i zobaczymy, ale myślę, że będzie ciekawa. Takie mam coś przeczucie. Oczywiście nie zabrakło też łusek, jakby to było. No i odłamków kupa, też śmieci trochę. Także wszystkiego po trochu i jakiś tam guziczek. Także no, nie było tak źle. No i dobra, to ja się zwijam do domu. Także dzięki Wam za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, to wiecie co. No i oczywiście zapraszam do subskrypcji. Będzie mi bardzo miło. To trzymajcie się. Pozdrawiam Was. No i do następnego. Hej!